Dzień dobry, nazywam się Elżbieta Sternal i jestem dietetykiem. Mam dla Was kilka propozycji, aby ułatwić Wam uczenie, aby usprawnić Waszą pamięć i koncentrację. Co żywność tak naprawdę ma do myślenia lub uczenia się? Naukowcy już dawno temu stwierdzili, że żywność wpływa na funkcjonowanie naszego umysłu. W jaki sposób? Otóż produkty, pokarmy dostarczają nam różnych składników odżywczych, które stymulują produkcję neuroprzekaźników. Neuroprzekaźniki są to takie substancje, które stymulują impulsy pomiędzy komórkami nerwowymi, czyli neuronami. E, tak naprawdę mózg jest dosyć mały w stosunku do całego naszego ciała, a zużywa aż dwadzieścia, nawet do dwudziestu pięciu procent energii, jaką dostarczamy z pożywienia. Co więc jest potrzebne, żeby odżywić mózg? Przede wszystkim jego głównym pokarmem jest glukoza oraz tlen. Glukoza. Nie namawiam oczywiście nikogo do jedzenia cukru łyżkami, e, zwłaszcza że węglowodany proste, które zawarte są w cukrze, w owocach, w produktach z białej mąki, bardzo szybko podwyższają nam poziom cukru we krwi, ale też duży wyrzut insuliny powoduje to, że poziom cukru bardzo szybko spada i dochodzi do ostrego niedoboru. Gdy jesteśmy głodni, wiadomo, że trudno nam się skoncentrować, trudno nam myśleć o czymkolwiek innym niż o jedzeniu. Zresztą jedzenie to, można powiedzieć, podstawowa potrzeba fizjologiczna człowieka, stąd też musi być zaspokojona jako pierwsza. W takim razie, jeżeli uczysz się, długo siedzisz nad książką, jako przekąskę proponuję węglowodany złożone. Węglowodany złożone znajdują się przede wszystkim w takich produktach jak produkty zbożowe, na przykład pieczywo razowe, mogą być to także orzechy, nasiona roślin strączkowych, niełuskany ryż, czy mało lubiana, chociaż bardzo odżywcza kasza gryczana. Jak, w jaki sposób węglowodany złożone poprawiają sprawność mózgu? Przede wszystkim mózg, żeby dobrze funkcjonować, potrzebuje stałych, regularnych dopływ, dopływu energii, a więc glukozy. Węglowodany złożone przede wszystkim wolniej są trawione. Dzięki temu energia uwalniana z pokarmu jest stopniowo i mózg oraz nasz organizm może ją dobrze spożytkować. Oczywiście sama glukoza nie wystarczy, potrzebny jest też tlen. Dlatego w Waszej diecie proponuję, aby uwzględnić produkty, które zawierają przede wszystkim żelazo. To z pewnością wiecie z lekcji biologii. Żelazo jako składnik hemoglobiny pomaga w transporcie tlenu również do mózgu. Żelazo znajdziemy w wielu produktach, takich jak czerwone mięso, podroby, orzechy, produkty zbożowe, a także nasiona roślin strączkowych. Co jest istotne, żeby spożywać je w odpowiedniej formie.
Oczywiście mamy żelazo hemowe i niehemowe, czyli tak zwane żelazo zwierzęce, które lepiej wchłania się z różnego rodzaju produktów w większym stopniu. Natomiast jeżeli chodzi o żelazo niehemowe, pochodzące głównie z produktów roślinnych, jest to niewielki procent, ale i tak warto ująć te produkty w diecie. Jeżeli komponujesz posiłek, przede wszystkim pamiętaj o tym, że spożywając produkty, które zawierają żelazo, zawrzeć też tam produkty, które dostarczają nam witaminy C. Może być to na przykład do wątróbki e, kiszona kapusta, do kotleta różnego rodzaju e, buraczki czy papryka. E, tak naprawdę oprócz e, witaminy C są też produkty, które niestety utrudniają wchłanianie żelaza w diecie. E, powiedziałabym tak, są takie dwa pierwiastki jak żelazo i wapń, które konkurują ze sobą o wchłonięcie do przewodu pokarmowego do naszego organizmu. Dlatego dobrze jest nie łączyć produktów, które zawierają żelazo, z produktami, które zawierają również wapń, czyli na przykład z produktami mlecznymi. Oprócz żelaza bardzo ważnym składnikiem w naszej diecie powinien być potas. Potas również wpływa na prawidłowe dotlenienie mózgu. Znajdziemy potas na szczęście w bardziej smacznych produktach, takich jak winogrona, banany, mogą być to brzoskwinie, morele, ale także pomidory i ziemniaki. Niestety sama glukoza i tlen nie wystarczą, aby mózg dobrze funkcjonował. Potrzebne są nam neuroprzekaźniki. I skąd, jak, jak pobudzić bardziej nasz mózg do produkcji tych neuroprzekaźników? Przede wszystkim polecałabym niezbędne, nienasycone kwasy tłuszczowe, czyli kwasy omega trzy i omega sześć, pewnie bardziej znane wszystkim. Wiele osób stosuje jako tabletki w postaci różnych suplementów. Jednak tak naprawdę wiele tych kwasów znajduje się w ogólnie dostępnych rybach, zwłaszcza rybach tłustych i morskich, ale także w olejach roślinnych. Może być to olej rzepakowy, olej lniany, coraz bardziej popularny, oraz oliwa z oliwek, ale także nasiona i orzechy. Kwasy omega trzy, poza tym, że są elementem, składnikiem błony komórkowej właśnie neuronów, także stymulują produkcję takiego hormonu zwanego hormonem szczęścia, czyli serotoniny, które w znacznym stopniu poprawia nasz nastrój. Oprócz e, tych niezbędnych, nienasyconych kwasów tłuszczowych musimy również pamiętać o innych składnikach, takich jak na przykład witaminy z grupy B. Witaminy z grupy B są niezbędne w prawidłowym funkcjonowaniu układu nerwowego. Możemy wymienić oczywiście witaminę B jeden, B dwa, B sześć, ale także witaminę B trzy, zwaną niacyną albo też witaminą P P.
Ta witamina jest szczególnie ważna w przypadku osób, które spożywają zbyt duże ilości słodyczy oraz piją za duże ilości alkoholu. Z tego względu e, tym osobom zalecamy nawet dwu-, trzykrotnie większe spożycie e, niacyny w produktach, do których na pewno zaliczymy różnego rodzaju mleko, produkty zbożowe, również nasiona roślin strączkowych i orzechy. Oczywiście, żeby dobrze funkcjonowały i spełniały swoją rolę witaminy z grupy B, potrzebny jest także magnez, który bierze udział w produkcji enzymów, które współdziałają z tymi witaminami. Magnez oczywiście przede wszystkim poprawia naszą pamięć, koncentrację i działa przeciwstresowo. Wszyscy znamy skład tabletek reklamowanych, polecanych właśnie w przypadku braku koncentracji, w przypadku braku pamięci. Magnez tak naprawdę możemy znaleźć w codziennej naszej diecie. Mogą być to różnego rodzaju orzechy, tak naprawdę każdy rodzaj orzechów, zwłaszcza orzechy brazylijskie, orzechy włoskie, nasiona słonecznika, pestki dyni są również świetnym źródłem, ale także produkty zbożowe, w tym również ta nasza kasza gryczana i różnego rodzaju inne. Tu myślę, że chyba gorzkie kakao będzie naj, najbardziej przyswajalnym produktem, jeżeli chodzi o magnez. Magnez poza tym też współuczestniczy w przeprowadzaniu impulsów nerwowo-mięśniowych razem z wapniem i chroni nasz mózg przed działaniem metali ciężkich, ale także przed działaniem wolnych rodników. Stąd też te produkty, które go zawierają, powinny być stałym elementem naszej diety. Oczywiście neuroprzekaźniki powstają także z innych produktów, z innych substancji. Bardzo ważną substancją i często też polecaną w postaci suplementów, chociaż tak naprawdę niekoniecznie potrzebnych suplementów, jest z pewnością lecytyna. Lecytyna to składnik na przykład orzeszków ziemnych, soi, kiełków pszenicy czy żółtek jaj. Lecytyna jest przede wszystkim potrzebna do powstania choliny, natomiast z choliny powstaje kolejny bardzo ważny neuroprzekaźnik, którym jest acetylocholina. Acetylocholina właśnie mm, odpowiada za przetwarzanie, za przesyłanie tych impulsów pomiędzy komórkami nerwowymi, a więc wpływa na naszą pamięć, na naszą koncentrację, na szybkość uczenia się. E, oprócz lecytyny również kwas foliowy bierze udział w produkcji różnych przekaźników, ale także w naszej diecie powinniśmy brać pod uwagę takie produkty bogate w białko, zwłaszcza bogate w aminokwas zwany fenyloalaniną. To fenyloalanina właśnie, przekraczając barierę krew-mózg, przemienia się w tyrozynę, z której powstają dwa, można powiedzieć takie, może nie najważniejsze, ale dwa główne neuroprzekaźniki, pewnie Wam wszystkim dobrze znane, jak adrenalina i noradrenalina. To właśnie te dwa przeka- neuroprzekaźniki, Zwiększają naszą czujność, powodują właśnie gotowość mózgu do pracy, skracają czas reakcji. Stąd też na pewno w przypadku nauki będzie ona bardziej efektywna, jeżeli zaopatrzymy się w takie produkty. Mówiąc o produktach bogatych w białko, mam oczywiście na myśli mięso i jego przetwory, mleko i produkty mleczne, w tym także sery, ryby oraz jajka. Nasz mózg oprócz tych neuroprzekaźników też musi się bronić. Z tego względu, że jest bardzo wrażliwy na działanie wolnych rodników. <clears throat> Wolne rodniki powinny być przede wszystkim neutralizowane przez antyutleniacze, czyli antyoksydanty. I oczywiście najlepszymi źródłami antyoksydantów są jakże rzadko spożywane niestety warzywa i owoce. Warzywa i owoce zawierają oczywiście polifenole, witaminy, zwłaszcza witaminy właśnie te antyoksydacyjne, A, witamina C i witamina E. I tak naprawdę powinniśmy dbać o to, żeby było, było ich w diecie jak najwięcej oraz żeby było jak najbardziej różnorodne. Na pewno godne, godne polecenia będą takie owoce jagodowe jak właśnie jagody, borówki, truskawki, maliny czy aronia, ale podobne właściwości ma także seler naciowy, marchewka czy popularna papryka. No oczywiście rozmawiając o produktach, które dobrze wpływają na nasz mózg, nie można ominąć orzechów. Nieraz już dzisiaj wymieniałam, co zawierają i tak naprawdę każdy rodzaj orzechów zawiera magnez, a co niektóre zawierają składniki w większych ilościach niż pozostałe. Na przykład migdały zawierają więcej wapnia, jeżeli chodzi o orzechy włoskie, mają więcej antyutleniaczy, również kwasów omega trzy. Jednak ważne jest, aby w diecie było ich jak najwięcej, jak była jak największa różnorodność. Stąd też pamiętajmy o tym, że istnieją takie mieszanki dostępne, dedykowane dla osób e, uczących się, czyli tak zwana popularna mieszanka studencka, która oprócz orzechów zawiera również owoce suszone. Owoce suszone, oprócz tego, że są też zastrzykiem energii w postaci glukozy, również dostarczają poszczególnych składników. Śliwki suszone na przykład mają większą zawartość potasu, morele zawartość żelaza, suszone banany czy rodzynki zawierają bor, czyli pierwiastek, który też sprzyja naszej pamięci. W okresach takiej zwiększonej, intensywnej nauki na pewno polecałabym dodatkowo wypić herbatę. Jest to herbata przede wszystkim z imbiru. Imbir ma właściwości przede wszystkim poprawiające ukrwienie naszego mózgu, co jest istotne, aby również był wpływ odpowiedni na pamięć czy na koncentrację. Taką herbatkę możemy zrobić zalewając, zaparzając starty korzeń imbiru, dodając trochę miodu i cytryny. Jednak w przeddzień ważnego egzaminu warto pomyśleć o tym, aby trochę zregenerować nas, nasz mózg i przy okazji zrelaksować się. Oczywiście wiele osób sięga tutaj po różnego rodzaju tabletki uspokajające dostępne w aptekach, jednak wystarczyłaby tak naprawdę szklanka dobrej, zaparzonej melisy. Zwykły, prosty produkt, który jest dostępny, wcale nie trzeba sięgać po suplementy dostępne w aptekach. Podsumowując, jeżeli chcemy dobrze się uczyć, więcej pamiętać, na pewno musimy pamię- mieć na uwadze, aby nasza dieta była uregulowana. Tak naprawdę regularność oznacza to, że powinniśmy spożywać od czterech do pięciu posiłków dziennie co trzy cztery godziny. Ma to właśnie za zadanie utrzymanie odpowiedniej, stałej ilości glukozy we krwi. Oprócz regularności musimy również pomyśleć na temat śniadania. Rozumiem, że większość z Was, wychodząc szybko z domu, zapomina o śniadaniu. Jedni nie jedzą go wcale, inni troszeczkę później. A przecież samo zjedzenie śniadania powoduje to, że już nasz mózg na samym początku dnia zaczyna lepiej myśleć, funkcjonować. Dostarczamy mu odpowiednich składników właśnie do budowy neuroprzekaźników. Stąd też, jeżeli macie zamiar pracować, to najpierw zacznijcie od śniadania. Ważną również funkcją w naszej diecie pełni woda. Woda tak naprawdę przez wielu, wiele osób mało lubiana lub nielubiana wcale, pita w mniejszych lub większych ilościach, jest bardzo istotna do przewodnictwa impulsów właśnie w komórkach nerwowych. Jaką pić wodę i ile? Przede wszystkim i najlepsza byłaby woda niegazowana, pita małymi porcjami w ciągu dnia, około półtora litra dziennie. Oczywiście, jeżeli sięgasz po szklankę wody, wypijasz ją jednym duszkiem i myślisz albo mówisz, ale mi się pić chciało, oznacza to, że Twój organizm już jest w stanie odwodnienia. A tak naprawdę nawet najdrobniejsze odwodnienie powoduje już spadek koncentracji, spadek pamięci. E, oczywiście wszystko byłoby dobrze, gdybyśmy tak się żywili, pili odpowiednie ilości wody, spożywali odpowiednie produkty, grupy produktów, ale niestety nie wszystko jest takie łatwe. Jeżeli zapomnimy o tym, aby zmienić nasze złe nawyki żywieniowe, efekty niestety nie będą zbytnio zadowalające. Warto dlatego wyeliminować lub przynajmniej ograniczyć grupy produktów. Jakie? Przede wszystkim żywność typu fast food, żywność wysoko przetworzona. Z tego względu, że żywność ta zawiera duże ilości cukrów i nasyconych kwasów tłuszczowych, Powoduje to, iż nawet wolniej powstają nowe połączenia między synapsami, przez to utrudniona jest, jest koncentracja, utrudniona jest pamięć. Innym oczywiście dość chyba ważnym argumentem jest to, iż taka żywność jest bardzo kaloryczna. Co to oznacza? Przez to również zmniejsza się plastyczność synaptyczna naszego mózgu i także nasza koncentracja spada w znaczący sposób. Dlatego produkty nadmiernie kaloryczne raczej powinniśmy wyeliminować z naszej diety. Innym produktem, który również powinniśmy wyeliminować lub ograniczyć, jest na pewno alkohol. Alkohol po spożyciu już w sześć minut, opóź- można powiedzieć, opóźnia działanie hipokampu, czyli tej części mózgu odpowiedzialnej za pamięć. Podobna sytuacja ma miejsce także, jeżeli chodzi o nadmiar różnego rodzaju wspomagaczy. Wspomagacze są bardzo teraz popularne. Mamy wspomagacze, które zawierają kofeinę, guaranę, różnego rodzaju inne substancje energetyczne, w tym także cukier. Oczywiście działanie tych substancji jest krótkotrwałe i jeżeli mamy do zaliczenia, do nauczenia się bardzo dużą partię materiału, warto mieć to na uwadze, bo co z tego, że taki produkt wspomoże nas na godzinę czy na kilka godzin, a po jego po zakończeniu działania tak naprawdę nasza forma, nasza wydolność spada jeszcze bardziej. A oprócz tego, że spożywamy w nadmiernych ilościach takie wspomagacze, jeżeli to trwa przez dłuższy czas, stajemy się bardziej nerwowi, rozdrażnieni, a jednocześnie także wypłukujemy z naszego organizmu takie substancje jak potas czy magnez. No, przez to wiadomo, że wzrasta poziom stresu w naszym organizmie. Stąd też, żeby utrzymać prawidłową dietę, niektóre produkty powinny być z niej wyeliminowane lub przynajmniej ograniczone, a te przekąski, takie szybkie przekąski, jakieś chipsy czy słodycze, warto zastąpić owocami na przykład lub warzywami. Może być to też orzechy suszone czy owoce suszone. No dobrze, a co zrobić w dniu egzaminu? Przede wszystkim nie zapomnij o śniadaniu. Już wiesz, że jest to podstawowy posiłek, który jak najbardziej wpłynie na sprawność Twojego umysłu. Bardzo dobrze też już wiesz, z jakich produktów powinien on się składać. Przede wszystkim na pierwszym miejscu powinny być węglowodany złożone. Może być to na przykład pieczywo razowe lub płatki zbożowe. Innymi produktami, jakie powinny być w, w śniadaniu, powinno być mleko e, lub na przykład wędlina albo jajko, czyli produkty zawierające białko. E, w takim razie miseczka płatków zbożowych z mlekiem, z odrobiną owoców i orzechów będzie doskonałym początkiem dnia, nawet przed egzaminem. A tuż przed egzaminem polecam dwie trzy kostki gorzkiej czekolady, koniecznie takiej powyżej siedemdziesięciu procent. Z tego względu, iż czekolada dostarczy Będzie świetnym zastrzykiem energii dla naszego mózgu i przede wszystkim dostarczy dużych ilości magnezu, a jak wiadomo, magnez działa antystresowo. W związku z tym nie musisz się już stresować. Zresztą na pewno jesteś świetnie przygotowany. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę samych zdanych egzaminów.